Dzień dobry, Eye of the Beholder 2. A to było naprawdę słychać głośno, prawdopodobnie tą komórkę, zupełnie nie chcąc. Także Eye of the Beholder 2. W poprzednim odcinku. Gdzie znalazł te... Aha, okej. Tak, tu byłem? To było takie coś? Dziwne. Bardzo dziwne. Mapacz. W poprzednim odcinku. Na przykład, jak widzicie, wchodzę w różne piętra na tej wieży. Na pewno wiem, że tam coś za tą ścianą się znajduje, natomiast wydawało mi się, że... O, zaraz, zniknęła mi się... Właśnie. Tu nic nie ma, to jest dziwne. Nie ma tu jakiegoś przycisku. O, nie, to tak było. Okej, coś się zmieniło, ale nic. A. Kurde, jeszcze tu się zamknęło na dokładkę. Jak to? Mam nadzieję, że nie spędzę tego odcinka w tym miejscu. O. Gdzie jestem? Tu był gdzieś ten gigant mały. Gigant mały w ogóle. Ech, a może ja... A, co to jest? Ech. Na pewno jest jakiś sposób oficjalny, żeby to zrobić, ale mi się nie chce. O! Nie, zaraz, gdzie jestem? What the hell? Gdzie ja jestem? Co? A, tutaj. Wow! Czy ja się czasami teleportuję, czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się. Sorry, to nie jest ciekawe, ale nic. No to jest zagadka, ale ja mówię, ja po prostu nie rozwiązuję tej zagadki, tylko się... Wow! Już myślałem, że się zablokowałem w ogóle. To było ciekawe. No nie, no to trzeba zrobić. Jasny gwint. Pozwólcie mi to zrobić. Już nawet schody czasami się blokują tutaj. Przecież wszystko zmienia, jak jasne. Ja pierdzielę. Dramat. O, jej. Ło. Widzę, że coś jakby O! To jest obiecujące. Nie zmieniaj się, błagam cię, nie zmieniaj się. Yes! O to mi chodziło, zarąbiście. Dziwna kreatura. Nie wiem, co znaczy blinking, jakiś tam mruga... Nie, blinking?
Jak lunatyk. Według mnie to wygląda jak połączenie giganta z drzewem w każdym razie na tym rysunku. Pojawia się przed tą, czy tam stoi przed tą. Jest wyraźnie uwięziona przez jakąś niewidoczną siłę, ale mimo wszystko wygląda, jakby była zdolna dotknąć kogoś z drużyny. I teraz trzeba pozwolić dotknąć. W jakimś zielonym świetle tentacle, to jest ten macka jakby wyciąga i delikatnie jakoś tam frisks dotyka, powiedzmy, drużyny, tam kogoś, wszystkich. Moje, moje! Idźcie już, biegnijcie. Lest? Chyba że chcecie, tak jak ja, zostać drzewem. Nie wiem, dlaczego ja to tak dziwnie. Moneta. I ta moneta chyba jest nawet konieczna dalej. Ja już nawet nie pamiętam, czy to było konieczne, czy to był jakiś bonus. Ale to mam. Chciałem właśnie po to tutaj, tak się męczyłem, żeby to znaleźć, no ale cóż. Aha, te czary się zużyły. Nie pamiętam, co jest następnym etapem, dlatego wolę sobie odpocząć i porzucać sobie czary moje. W ogóle nie uda mi się tłumaczenie tamtego fragmentu, ale pieprzyć to po prostu. Dobra, kolejny poziom karmazynowej wieży przed nami i za nami i teraz przed nami. Teraz, ojej! A, to są piekielne psy. A to jest to. Szorn. Nic nie wygląda tak jak... Nic nie jest tak, jak się wydaje. Nie dziwiłbym się, jakby któraś, jakby połowa z tych ścian była iluzją. I to jest prawda w ogóle. Zaraz, tu trzeba patrzeć na kompas. Stąd wylazłem na pewno jeszcze raz. Spokojnie od początku. To jest północ. Tam jest północ, czyli wschód, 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 wschód. O, dzień dobry. Aż to było szybkie nawet, muszę przyznać, panowie. Kurde, odwalcie się. Ej, nie, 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 nie. No, no, no. Dobra, udało się. Jak zawsze osoba, która ginie, to jest Shorn. W ogóle on jest jakiś taki felerny tutaj. Bracers ochrony. Mam przeczucie, że to może być, kurde, przeklęte. A nie. Ni trochę. Na pewno jest słabe będzie. O kurde, to jest słabe. W ogóle. Co to daje? To nic nie daje. W ogóle, co to jest?
Aż nie wiem, co powiedzieć. To jest dziwne. No nic. Aha, stop, wyłączam. <laughs> Ja szedłem w końcu na południe, jakby stąd przyszedłem, tak? Tak, dobra. Zachód, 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 zachód. Wschód, wschód, wschód. Wschód. Aha, dobra, czy ja jestem tutaj teleportowany w pewnym momencie? A zaraz, co to ma znaczyć? No. Albo coś przegapiłem. Jeszcze raz, spokojnie, powoli. East, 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 east. West, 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 west. East, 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 east. No i cały czas skręcam, tak. West, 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 west. I dlaczego teraz tu skręcam? Dobra, trzeba szukać ściany w tym miejscu gdzieś. O, dzień dobry. Dobra, jakaś pierwsza ściana, ale jeszcze to pewnie druga będzie. Będzie. A zaraz, schody w górę, już! Ty, awatar, nie widziałem, że jesteś nieprzytomny. Ech, dobra, tak to tak. Tak szybko poszło z tym? Dziwne. Wow! Kto głoduje? Oczywiście Shorn. Dobra, szybko jeszcze odpoczniemy, bo Karn by coś ten... Jeszcze nie jest w 100% magiczny. Czyli zdrowy. Dobra, tradycyjnie 40 godzin i 208 zapisów. A powoli zbliża się zakończenie gry. Yeah. W sumie wiem, że mogę jeszcze użyć w sumie czaru. W sumie, jeszcze raz powiem, w sumie ochrona przed złem. Dlatego to zrobię. I teraz, co było na tym poziomie? Co to za A, to jest to. Czyli tutaj, a widzicie, dobra, tu mamy dwie drogi do wyboru, czyli jednak trzeba było, tak jak miałem przeczucie, że trzeba było <clears throat> znaleźć tego jakiegoś drzewca czy coś tam, dać się dotknąć, albo w każdym razie dostaje się monetę i teraz to otwiera drzwi i tutaj dalej, ojdzie no, o kurde, dwóch, wow. Ej, nie. Spokojnie, kolego. O kurde, jakiś dwóch większych cwaniaków, bo nie ma twarzy. No, co się stało?
Wow, co ty jesteś? Wydaje mi się, że miał jakąś szczęśliwą serię, bo ja nie wierzę, że on tak sam takie coś może zrobić. To jest dziwne. Dobra, jeszcze raz trzeba wrócić monetkę. Czyli teraz jestem gotowy na to, żeby Cone of Cold rzucić. Zoom. Boom. Zoom. Kurde, Karolina, nie mogła być kto inny, tylko zabiję was po prostu dla pokazówki, żeby było wiadomo, że da się was zabić. Proszę bardzo, nie żyjesz na pewno. A co z tego, że Karolina nie żyje, no. Każdy mógł zginąć oprócz Karoliny i Sandrala. Jak wybrałbym tą drugą ścieżkę, to było podobnie, tylko że jakby w przeciwnym kierunku się idzie. Tak mi się wydaje. Zoom. Come on. A! Kurde, szybki jest. Ej! No dobra. A i każdy z nich ma chyba właśnie coś takiego, te pierścionki i ochrony. Można sobie wziąć. Wow. Szybcy są. I wściekli. I nie mają twarzy, ale da się ich pokonać. Spokojnie, bo to się może otworzyć samo, albo nie. Dobra, to już wiem, co na tej wieży czyha. Pojedynek z pewną ilością, sporą ilością magów. What? O, dzień dobry. O, skubańcy, to jest niebezpieczne. Dwie fireballki. Czary. Jakim kurde... No jasne. Tadam! To było na całkiem spoko z mojej <laughs> strony, to jakkolwiek to brzmi, ale akurat skubańcy mi sparaliżowali dwóch z przodu typów, no. To się rzecz... Fartło im się, że tak powiem. Ej! To było zaskakujące. Myślałem, że to już koniec z tymi. Koleżko, ciach. Uuu, nie poszło ci. Tym. A wiedziałem, że puści kulę albo coś. No. Ech, a już przygotowywałem ten czar. Zarąbiście.
Teraz ty oberwałeś w kuli. Jak ci się teraz podoba kula, co? Z perspektywy oberwanego. Boom! Jeszcze żyje skubaniec, naprawdę. Oraz ci koledzy zostawiają te karawasze. Czy tam karwasze, już nie wiem nigdy. Które z tych dwóch? Czy to koniec? Nie! A to już jest naprawdę ostatni, bo wiem, że ostatni, ponieważ tamten był jakiś samodzielny, to ten był jego kolega, który się zgubił. I tutaj będą, to jest jakby, no z drugiej strony tak dokładnie. Można było wybrać dwie trasy, obie dokładnie takie same. Dobra, wydaje mi się, że nie będę musiał odpoczywać przed wejściem na kolejny poziom. Czy to będzie ostatni poziom? Okej, to poziom z tymi psami. Trzeba uważać, bo one są troszkę tutaj silniejsze niż w jedynce. Przede wszystkim te cwaniaki potrafią rzucać kule ogniste, tak mi się kojarzy. Odzień. Tak potrafią kule ogniste rzucać. Patrzcie go, jaki uśmiechnięty. Ściana na północ jest jakby ciepła. O! Hala wielu piekieł. Hala piekieł. Okej. Tutaj jest moment, gdzie trzeba właśnie, gdzie... Ja tutaj trochę to na farta ustawiam jakiś dysk. I te przewracanie tych dysków powoduje, że te pola siłowe powinny znikać, tylko... Okej, tu coś zniknęło. Są takie miejsca. Ta dziura... Lukewarm? Jakoś tam jest ciepła w dotyku niby, ale... Lukewarm? Trzeba w każdym razie wpakować tutaj kuleczki w każdą z tych dziurek. Teraz w dół. Dół. Chyba trzy są potrzebne, trzy są te takie dziurki. Teraz tu. Wow, ta jest zbyt gorąca, aby do niej dotknąć. Czyli mamy dziurki o różnej temperaturze. Czyż to nie brzmi fascynująco? I teraz ta tak zwana dziurka zachodnia. Nie wiem czemu tak. A nie, to szlak nie otworzyło się. Dlaczego? Może to jest dziurka północna.
A może to ja muszę w odpowiedniej kolejności zrobić. A nie, też się otworzyło. Dobrze. To jest chyba ostatnia. W ogóle to nie jest dziurka, tylko to jest takie miejsce jakby. Oraz... Oj. Przerwa w tym momencie. Dlatego, bo lubię robić przerwy w straszliwych momentach. Na razie. A, na razie.